Z Rafałem Leśniewskim?
No zobaczymy. Dzisiaj w tej pierwszej połowie nic ciekawego nie pokazał, w drugiej fajnie, już zupełnie inaczej, lepiej grał, dużo nam pomógł.
A widziałby pan Leśniewskiego i Geworiana w składzie? Jest pan przekonany do nich po tym występie?
No wie pan, po jednym meczu trudno cokolwiek powiedzieć, ale zrobił
Ale takie pierwsze wrażenia na pewno są jakieś.
dobre wrażenie zrobił. I jeżeli chodzi o Gaworiana, to jest chłopak, który ma fajną wizytówkę. Tutaj na pewno to jest zupełnie inny chłopak, jeżeli chodzi o jego umiejętności. A takiego chłopaka byśmy potrzebowali. Ja go znam, ostatnio grał w KSZO, bardzo dużo napsuł nam krwi, także wysoko go cenię.
Chcieliście napastnika, przyjechał Leśniewski, mówił pan też o środkowym obrońcy, bramkarzu, placowym rozgrywającym. Po tych sparingach nadal poszukuje pan tych zawodników, czy...
Tak, czekamy na tych piłkarzy. Może być tak, że nie zdążymy, ale okno jeszcze jest transferowe, jeszcze mam dużo czasu, także jestem spokojny i wierzę, że nie będą to przypadkowi piłkarze.
A czy jacyś następni zawodnicy otrzymali propozycję kontraktu? Wie pan może?
No, mamy już jasność co do tego, natomiast pan prezes musi przyjechać i podpisać.
A Piętka zostaje? Warczachowski?
Ja powiem tak, że w zależności od tego, kto przyjedzie, to będziemy podejmowali ruchy. Tak trudno mi coś powiedzieć na gorąco.
No bo to jednak to już 4 sparingi, już można podejmować jakieś decyzje co do tych zawodników, tym bardziej, że są doświadczeni.
Podejmujemy. Podejmujemy.
W sobotę w Bełchatowie, tak?
Kiedy prezes przyjeżdża?
Będzie już jutro, natomiast w Bydgoszczy będzie w piątek.